Tak więc cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem znajdujemy się na Case Dropie, na którym niestety skończył się już giveaway świąteczny i już nie można zdobywać tych całych skarbek, nie można ich, znaczy wymieniać jeszcze można, ale nie można zdobywać. Jak widzicie, tutaj macie podsumowanie eventu. Może jest tu jeden z moich widzów, nie wiem, no waszych ników niestety nie znam. Więc jeśli jesteś, no to cię serdecznie pozdrawiam, może nawet gdzieś tam się przed chwilą przewinąłeś. A dzisiaj będziemy sobie próbować skrzyneczkę Covert, gdyż w sumie nie otwierałem praktycznie w ogóle tutaj. A że jest promocja, jest tańsza o 5 zł, no to myślę, że można spróbować. A i jeszcze zanim przejdziemy dalej, no to klikacie sobie pierwszą linijkę w opisie, macie tam taki link casedrop.eu. No i sobie klikacie w ten link, no i dostajecie darmowe siano wtedy na start, więc zachęcam bardzo serdecznie. No i też zachęcam do używania kodziku na stronie, żeby też dostać bonus do wpłaty. I to już wpłacać możecie, naprawdę bardzo wiele metod płatności macie. No i przy właśnie wpisaniu mojego kodziku dostaniecie 20% bonusu do wpłaty, więc myślę, że to fajna opcja, no bo wpłacenie jest na przykład 50 zł, dostaniecie jeszcze 10 za darmo, więc naprawdę, naprawdę przyjemna opcja. No i co? Będziemy w takim razie lecieć ze skrzyneczką Covert. Otworzymy ją sobie za cały balans i zobaczymy, czy uda się zdobyć coś. No, ta pierwsza linijka, no to Lightning Strike, Fire Serpent, Medusa, to są fajne rzeczy, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę jest dużo fajnych skinów. Kwestia tego, żeby jeszcze trafić takiego fajnego skina, więc lecimy pierwsze dwie skrzyneczki, no i zobaczymy, co uda nam się trafić. I uwaga, pierwszy strzał chyba nie jest najlepszy. Nie mam pojęcia, ile to będzie kosztować. Ojeju, ten AUG to naprawdę słabo. 6 zł za AUGa czerwonego to naprawdę nie jest ani trochę dobrze. Nie wiedziałem, że aż taki tani w ogóle może być ten AUG. Myślałem, że jest droższy, ale jak 6 zł kosztuje, to naprawdę tak średnio bym powiedział. I znowu on, no nie. Będzie lipa chyba teraz. Oj, oj, 19 zł. 50 zł na minus. Jak tu? Nie, no to jak na razie skrzyneczka się nie popisuje. No nie ma co. No dobra, tu już może coś będzie w miarę warte. No, plus 5 zł, no to nie jest, to jest prawie nic w porównaniu do poprzedniej straty 50 zł, więc kurczę, mam nadzieję, że się za chwilę uda z tego odrobić. Tutaj, no jest lekko na minus 2 zł, no lepiej już daje niż wcześniej, ale nie zmienia to faktu, że jednak by musiało wypaść coś teraz takiego za dwie stówki i by było wtedy git. Okej, jest Golden Coil w dobrym stanie. Okej, Minimal Wear 84 zł, no gdyby 5-7 był lepszy, to by było też lepiej. 98 zł, no zysk jest, ale jeszcze do odrobienia brakuje niestety, no. No nie ma co się oszukiwać. Chociaż już lepiej leci, jak nie lecą te augi, to chyba jest dobrze. O, proszę, Factory New obydwa. Patrzcie, 52 zł i 55 zł. Łącznie 107, dobra.
To już zwracam honor powoli. Powoli zaczynam zwracać honor, już się robi ok w miarę. No i wypadł AUG, no i tyle ze zwracania honoru. Chociaż dobra, Petka ratuje, Petka Factory New ratuje. Dzięki czemu jest 5 zł na plus. Ja tego AUGa jeszcze sprzedam i będę mógł otworzyć jeszcze jedną skrzyneczkę. Mam nadzieję, że to nie będzie AUG, bo te AUGi to są chyba najgorsze w tej skrzyni. Uspik Neonoir, proszę bardzo. 86 zł. Dziękuję bardzo. Jakby był w lepszym stanie, to na pewno by więcej kosztował, ale nie zmienia to faktu, że i tak jest fajnie. Odznaczę tutaj te moje skinki. Jest 550 zł, czyli jest 5 dyszek na plus. Plus jeszcze przecież jest upgrader, który raz daje, raz zabiera, no to już zależy od mojego szczęścia. Więc ulepszymy sobie tutaj najpierw, myślę, o te 4 skinki na takiego obrzyna. No, drogi obrzyn, biorąc pod uwagę, że to jest obrzyn. No i niestety nie siadł pierwszy upgrade. Może to jest dobry zwiastun, bo jak nie siądzie, no to kolejny siądzie, a kolejne upgrade'y są już coraz droższe. No właśnie, i widzicie tutaj się jest odrabianie się. Lecimy dalej, taki StatTrak Neon Revolution. No i siadło, dziękuję bardzo. Dobra, weźmiemy sobie cyk. No myślę, że ostatni upgrade na dwóch skinach, bo to już są drogie skiny, jakby nie patrzeć. No, mogłem już brać jednego, to bym mniej stracił. No ale dobra, no. Siadły już dwa upgrade'y, to za dużo już na moje szczęście jest. Więc teraz musi nie siąść tak z 5. No już 3 nie siadły, więc to na pewno nie jest dobrze. Okej, dobra, tutaj już coś siadło. No i co, lecimy dalej, no. I chyba ulepszyłem przez przypadek jednego z moich skinów, co nawet dwa moje skiny ulepszyłem, co mi się nie podoba. I teraz też ulepszyłem, no to się nie popisałem teraz, ale dobra, siadło, no to tyle dobrego, że te moje skiny siadły, no to tyle mogę powiedzieć. I jak na razie to powiem wam, że okej, siada, ile już jest, powinno być na pewno profit. Jest profit, dobra. No, co prawda wliczyłem tam przez przypadek moje skiny, no bo niestety miały ten sam kolor, przez co nie odróżniłem ich. No ale dobra, sobie zrobię poza odcinkiem, mam nadzieję, od nowa. No i powiem wam, że za bardzo siada ten upgrade. Coś wam powiem, że zdecydowanie zbyt mocno siada. Znaczy nie, że narzekam, ale zdecydowanie, no dobra. Zdecydowanie zbyt dużo z rzędu siadło, ok? Powiem tak. No teraz na przykład zdecydowanie zbyt dużo z rzędu nie siądzie, no tak będzie. No.
No nie chcę zostać z niczym, no nie, wiecie. Trzeba zrobić proficik. No tutaj myślę, że już na przykład jak ten upgrade siądzie, no to jest praktycznie zwrot odcinka, więc raczej szanse na zwrot odcinka już są duże. No dobra, teraz to już na pewno się zwróci odcinek. No zobaczcie, te dwa skiny już są na zero, plus jeszcze te dwa są drogie, więc nawet jak te spali, no to jest odcinek na zero. Dobra. I bym obrócił stronę. Teraz, nie wiem czemu, ale bym obrócił. I siadło, okej, to było dobre posunięcie. Mamy M4 nową za 200 zł. Znaczy za 300. No to jest taka fajna nowa M4. Więc no fajnie, fajnie. I jak na razie fajnie cały czas siada, więc nie mam na co narzekać. Już lecę na skiny, które w ogóle zwracają odcinek, więc się robi fajny profit, nie powiem. I wiecie co, to jest ostatni upgrade. Nieważne, czy siądzie, czy nie siądzie, to jest ostatni upgrade, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny profit. A nie chcę tego przegrać, bo ja wiem, że umiem takie rzeczy zrobić. Tak więc ostatni upgrade jeszcze siadł, dziękuję bardzo. Ten jeden skin zwraca odcinek, te dwa to można powiedzieć, że są w bonusie. Tak więc jest ogólnie profit z odcinka ogromny. Dokładniej to 870 zł. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Naura.